Czwarta seria, Oliwia Zając, Juwenia Wrocław na pierwszym, na drugim Martyna Wardzińska, Trójka Łódź, na trzecim Sara Machula, Śląsk Powiat Świętokrzyski tor czwarty, Klaudia Piotrowska, piętnastka Bydgoszcz, na piątym Sara Jakubik, Sparta Biłgoraj, na szóstym Irena Węcławiak, U K S Wilanowa, na siódmym Dominika Dykij, Śląsk Wrocław i tor ósmym Antonina Gosztyła, Żoliborz Warszawa. Mateusz Masłowski, Śląsk Wrocław, został wycofany z finału B dwieście metrów stylem motylkowym. W jego miejsce popłynie Bartłomiej Hojda, Unia Oświęcim. Bardzo proszę o potwierdzenie. Pani Anna, tak? Dobrze, dziękuję.